Witam Państwa serdecznie. Nazywam się Marek Dąbrowski. Jestem specjalistą ratownictwa medycznego, instruktorem, wykładowcą uniwersyteckim, a przede wszystkim dzisiaj konsultantem podręczników i materiałów szkoleniowych Wydawnictwa Szkolnego PWN. Chciałbym Państwa bardzo serdecznie zaprosić na tegoroczną konferencję organizowaną przez Wydawnictwo Szkolne PWN dotyczącą udzielania pomocy osobom poszkodowanym. W tym roku skupimy się na sytuacjach trudnych. Pokażę Państwu i omówię, jak udzielić pomocy w sytuacji nietypowych oparzeń, jak poradzić sobie z poszkodowanym, który uległ hipotermii, jak pomóc kobiecie ciężarnej oraz dzieciom. Przede wszystkim powtórzymy i przećwiczymy najnowsze aktualne wytyczne w zakresie resuscytacji krążeniowo-oddechowej. Ważnym elementem naszego spotkania będzie instruktaż z wykorzystaniem filmów edukacyjnych Wydawnictwa Szkolnego PWN oraz zajęcia praktyczne z zastosowaniem fantomów i środków edukacyjnych. Skupimy się na resuscytacji krążeniowo-oddechowej najaktualniejszej, stosowanej w Polsce oraz w Europie. Do zobaczenia na konferencji. Postaram się Państwu podczas naszego spotkania odpowiedzieć na wszystkie pytania. Serdecznie zapraszam.